Halo, witam w kolejnym odcinku, tak. Mount & Blade'a, Warbanda. I tak, dzisiaj będziemy sobie rekrutować więcej wojska, bo trzeba. Tylko nie chciałbym trafić na korsarzy bardzo. Mamy wszystko sprzedane, nasz oddział jakoś tam. Tu widziałem, to są korsarze. Nie, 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 to jest 22. Może oni przejdą. Podążę za grupą, to jest... Tak, to jest 22, myślałem, że 2 przez chwilę, bo się tak zlał z tym ubraniem. A, tu nic nie ma, żadnych ludzi. Spróbuję jakoś przemknąć tędy. O kurde, ale on jest o wiele szybszy w ogóle. O, jakiś lord, proszę. Nie, jest, bez z korsarzami sobie nie poradzę. Ile ich tu jest? Korsarze, korsarze. O, jest lord, jest jakiś lord. W sumie jakbyśmy dołączyli do bitwy z jakimś lordem korsarzy. Chętnie, chętnie powalczę sobie z korsarzami. Z was 9, no ale czemu nie? Jakiś ekwipunek dostaniemy może. Co to? Ha, małe krzaczki jakieś. Jakiś ekwipunek się przyda. A to są korsarze, to są pieszcy, a nie korsarze. A nie to, tylko dawaj miecz, dawaj tarczę i potek spimy sobie. No i moi żołnierze dochodzą już tutaj. Chyba sobie zabijecie, zabili. Dobra, no i git. Jest dobrze, jest dobrze. W ogóle się nie odzywałem, chyba. Tak mi się daje przynajmniej. Przepraszam, ale jakoś tak, no nie wiem. No i on ten. Przejrzy łupy sobie weźmiemy. 2 denary. Mamy żołnierzy do awansu. Idealnie.
A w sumie pojedziemy razem z nim do tej wioski. Zwerbujemy ochotników. I pojedźmy sobie na tereny może Swadi. Porekrutować też, tylko sobie zapiszę. Jakby jednak jacyś korsarze, bandyci z lasu. Ja tych bandytów z lasu szczerze zaatakuję. Są łucznicy głównie. Myślę, że na spokojnie. Tylko nie podoba mi się ta mapa, ilość tych krzewów tutaj. To jest jeszcze gorsza. Jakieś drzewa, góry. No dobra, ta już chyba będzie git jakoś. Czy moi żołnierze zdążą wejść na tą górkę? Chyba zdążą. No. Bo w sumie inaczej zróbmy. Moi żołnierze się schowają tu, za górką. No idealnie. Do ataku. Chyba sobie poradzą, to są... Oni jakoś super dobrych zbroi nie mają. No, chociaż zabili nam najemnego milicjanta. Ja tu też dużą ilość odciągam, żeby oni się też nie wbili. Nie no. Podszkolimy sobie ładnie te. No kurde, ładnie podszkolimy, ale nam troszeczkę wybili. Troszeczkę nam wybili tych najemników. Chociaż najemników to nam mogą nam wybijać, bo oni duży żółt mają. To jest git, jest git. Lecimy. No, nie wiem co mówić, dlatego tak mało rozmowny dzisiaj w tym odcinku jakiś jestem. Trzech bandytów z lasu mamy tutaj. Już o wiele, o wiele lepszych ludzi. I oni również to... Obywatel? A, obywatel. No dobra. I trójeczka. Przyjrzyjmy łupy. To się wydaje być o wiele lepsze. To nie jest włócznia, to jest coś innego w ogóle jakby. Lepsza tarcza.
Miecz również lepszy. Pancerz słabszy. Lepszy hełm. No. I buty, nie, buty słabsze. W sumie taki weźmy sobie jeszcze coś takiego. Dobra, mamy więcej tych, więcej awans jakiś. W sumie z tymi też byśmy chyba sobie poradzili. Ten by dołączył do nas. No, poddaj się lub giń. Takiego wroga. No, więc sobie dzisiaj bandytów głównie połupimy, porekrutujemy wojska. Następnym już jakieś zadania od lordów będziemy robić. Tylko... Dobra. Jakoś nie jestem jeszcze... Muszę się przyzwyczaić do walki w tej grze, bo dawno, jak mówię, dawno, dawno nie grałem w tą grę, więc... O kurde. Czekajcie, bo chcę dorwać tych, którzy uciekają. Sobie tutaj. A, jednak wracają. No, ale to już jest bez znaczenia. <laughs> O, co jest? No, wbity ten. Topór. <laughs> Ale to śmiesznie wyglądało. Dobra. Lecimy, tak. Lecimy dalej. Bo nie, że nie trafiłem. No, nie wiem, trafić go nie umiem. Dobra, zabity. Nikogo nam nie zabił, w ogóle screena zrobiłem. No, dobra. Przejrzyj łupy. A, mam pełno EQ w ogóle, więc dobra. Więc lecimy na przykład do tej wioski. Sobie oczywiście zapiszę, żeby nas tutaj nie zaatakowali. Weźmy ochotników. Idźmy do tej. Troszkę tych bandytów tutaj jest. Szczerze, teraz mogę się na przykład z nimi już pobić. O nie, nie, z dezerterami, oni by się dołączyli pewnie. A z dezerterami ja się bić nie chcę.
Tak, powiedzmy tam więcej. No. Uxkhal. Jesteśmy w Uxkhal, jesteśmy w mieście Swadi. O, bandyci mnie zaatakowali. No, pokrzamp. Zobaczymy, jak tym toporkiem się walczy. A, miecz wyciągnijmy jednak to. Kurde, bo ja nie chcę stracić swoich pieniędzy. A że nocą nie jest w ogóle jakiś, nie ma żadnych też strażników. To też takie imagine, ale to Floris sprowadza, jest jakieś urozmaicenie w sumie. No i dobra. 100 dolców zostaliśmy. Idź, odwiedźmy tawernę. Bezpośrednik okupów. Chcę mu sprawdzić wszystkich. Na rynek towarami. No i mamy 200 dolców. Prawie 300, więc jest dobrze, jest dobrze. Weźmy tą tawernę, ja w sumie bym mi dwójkę kupił, 7 za, chyba 7 za 400 wezmę. Wezmę, wezmę jeszcze tu. Zapiszę oczywiście sobie. W razie czego. I polecimy dalej do jakichś wiosek. Do tej na przykład. I w sumie odwiedzimy Suma, bo Jeremusa bym spotkał lub szczerze lub tego A na A jakiegoś. Borcha, Borka, za ile jesteś? 300? Nie, nie, nie chcę stąd, szczerze. Blisko jest jeszcze jakaś wioska, więc sobie pójdźmy. Nie chcieli, chyba że już mam pełny oddział. Nie, nie, nie mam. Tak, pójdźmy do Prawen. Jesteśmy tawernę. Rolf? Okej. Rolf jest czymś ciekawszym. Rolfa być może wezmę. A mam tą Katrin przecież mam całą. Rolf, no, Rolf wezmę. A przecież mam tą Katrin, zapominam cały czas, że mogę im ekwipunki lepsze dawać. No jaj, muszę o tym pamiętać.
To wezmę cię. To będziesz ile kosztował? 300? 300, to cię biorę. Akurat. W sumie to już chyba będziemy wracać do Nordów. Jeszcze w sumie z tych wiosek, które zekrutuję. A nie, to jest w ogóle swetańska wioska. A. To nie, to w sumie wracamy już bezpośrednio do Nordów. Poszukamy króla Ragnara i w sumie już nawet w tym odcinku zaczniemy jakieś zadania robić od niego. Zapiszmy. No teraz z korsarzami jakimiś małymi, małymi mógłbym się jak najbardziej bić. Więc... Wejdźmy do Sargo, co? O kurde, to jest jakaś duża bitwa. Korsarzy przeciwko karawany. Jezu, idź nie mam. Nie wiem, co się ze mną dzieje dzisiaj. Dołączmy, bo jest dość wyrównana bitwa. Utrzymajmy tą pozycję. Wszyscy utrzymają tą pozycję, bo karawana w ogóle... <laughs> Mówi się. <laughs> To jest w ogóle pod moich jakby tymi władzą jest. To jest rzeka, rozumiesz? Czy oni muszą się przeprawić przez tą rzekę? Jak tak to Biblet Hund. Ale pójdę zobaczyć w sumie. Ustawmy się tak na razie. Ile mam kawalerii? A nie, tu nie piszę. Zapomniałem. Nie, chyba nie muszą. Albo musieli wcześniej. No ale idą ogólnie. Mamy troszeczkę tej kawalerii, mamy, więc jak podejdą wystarczająco blisko, to sobie zaatakujemy. A też mamy jakichś łuczników, widzę. Jednego chyba. Dobra, weźmy teraz. Zobaczmy. No i debil mi wszedł. A ja mam w ogóle poziom, zapomniałem chyba. Mam poziom tam. Chyba, bo teraz tam strażnicy karawany giną. Ale za chwilę piechota powinna wejść i będzie dobrze. Moja piechota też widzę, że tak najlepiej, ale oni się skupili tam na jednym punkcie, zamiast w ogóle tutaj tych resztki. Ale to jest strasznie wyrównana bitwa, ale my ją wygramy chyba. Chyba. Już odciągam dużą ilość tu, ale... Nie, to się niebezpieczne robi. Za mną, czemu wy się fokusujecie na jakimś jednym w ogóle ziomku? Nie rozumiem tego bardzo. Jak można się fokusować na jednym ziomku? A, nie, ja się ginę. Mój koń ginie, ja ginę, wszystko ginie. Czemu ja tarczy nie mam? Co się dzieje z tą grą? Czemu wy się fokusujecie na jakimś innym ziomku i giniecie jak szmaty? Nie rozumiem.
Mój koń ledwo co jedzie już w ogóle. Ile my mamy? 8 nam zabito. Nie jest za ciekawie. Jestem no hita w ogóle, nie. Dobra. Wygraliśmy. <laughs> Ile ja mam toporków sobie? W szyi mam topór. O Jezu. Dobra, dowódca karawany. Jezu, mówić nie wiem. Mam pierwszego kawalerzystę w naszej drużynie. Oprócz mnie oczywiście. Wiking. O. I czwóreczki już mamy. Swadiański milicjant. W sumie swadiański milicjant, ja niepotrzebnie robiłem wszystkich swadiańskich milicjantów. Bo nie ma żadnych strzelców. A Nordów chcę na pewno w piechotę zainwestować. No, mamy już kolejną kawalerię. Nieźle. Przejrzyj łupy. 30. Nowy pancerz. Lepszy od tego. Okej. Zrobione. Dużo doświadczenia, ale ja mam również dwa już punkty. Pojedźmy w inteligencję i w charyzmę. Atletyka się przyda. Władanie bronią się przyda. I zarządzanie ekwipunkiem się przyda. I w sumie pojedźmy do tej wioski, zrekrutujemy ochotników. Pojedźmy, nie wiem, do tawerny, zobaczmy, czy jest jakiś tutaj chłop, chyba nie ma. Za chwilę jeszcze rozdamy ten ekwipunek naszym tym. To jest Floris tutaj. W ogóle, tylko Floris. Ile ty kosztujesz? 20 tysięcy. Jest. Dobra, nie chcę port, chcę odejść. I chcę tak. Tutaj w bojówkarzu oczywiście inwestować. Może inaczej, na początku z nią. Rozmawiać. Bo nie, na początku z nim więc. Chciałbym zobaczyć swój ekwipunek. I inwentarz, tak? O nie, inwentarz, wyposażenie, sorry. Ma 24. Właśnie. To ma 27 aż. Damy ci to i jakąś tarczę za chwilę kupimy i konia, jeśli ty w ogóle możesz mieć konia. Umiejętności. Jazda konna masz, więc ci konia kupimy. Umiejętności, zobaczmy, czy ty możesz mieć konia.
Też możesz być konia, więc też ci kupimy. Pokaż twój ekwipunek, inwentarz. A, ty masz troszeczkę w tym inwentarzu rzeczy, więc w sumie wezmę od ciebie ja i je sprzedam. Czemu by nie? Wyposażenie. 26. Dostaniesz w sumie tą, jakąś włócznię, jakiś hełm. No i jeszcze po koni, po tarczy, bo muszę kupić. Więc tak, jakieś najtańsze dwie tarcze. Po 20. O, ta troszeczkę, dobra. Ma konie są drogie i to bardzo. Ja mam w ogóle jakiegoś słabego konia. Dobra, to chwilowo koni wam nie kupię. Bo mnie nie stać na to. Ale informacje postaci jeszcze zobaczmy. 27 renomy, to jest bardzo mało. Tak, oddział, oddział, oddział i rozmawiaj. Ekwipunek, wyposażenie. Nie, gadaj, że ona nie może mieć tarczy. Jezu. Ty musisz móc mieć tarczę. Też nie możesz. Nie, czyli kupiłem dwie tarcze po nic. No to pokrzam. O i się w ogóle nie zwróciło. No cóż, w sumie pojedźmy do tego miasta. Muszę walczyć z korsarzami.
I will drink from your skull.
Więc zawalczmy jeszcze z nich. Aha, tylko że ja w sumie nie mam takiej przewagi. <laughs> To może się zakończyć moją śmiercią, szczerze. Coś tak czuję. Oni są już tutaj. Nie, nie, nie. Chcę się wycofać. Oczywiście, że chcę się atakuj wroga. Są strasznie blisko. Utrzymać tę pozycję, utrzymać tę pozycję, no. Wszyscy utrzymać tę pozycję. Nie, to też jest jakaś do dupy mapa. <laughs> Nie, to na tej i na tej nie chcę widzieć. Dobra, to na tej sobie utrzymać tę pozycję. No tak, no, idźcie do ataku wszyscy. Zobaczymy. Czy uda nam się. Tylko ja muszę bardzo uważać, mam mało HP. No i właśnie, takie dostanie mogę dostać bardzo łatwo.
No ale sobie chyba sobie poradzimy. Widzę, że nie jest tak źle. I 15 już ich jest. No. No ale wyrzucam jednego, nie musicie zabić i wszyscy się na niego rzucają. Nie, no, o nie, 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 bo tutaj zaczyna się strzelanie do mnie. <laughs> Tutaj mam w ogóle toporek, co jest? Dobra, zabiję jeszcze jakiegoś. Bo co to jest? A to jest obywatel. Tak wygląda jakby, nie wiem. To była jakaś i piątka w ogóle. No to tylko i trójeczka. Więc tak, to chyba będzie ostatnia bitwa w tym odcinku. Mało rozmowy ten odcinek, wiem. Okej, mamy jeszcze jakiś tutaj żołnierzy. Mamy również... Gdzie jest? A, kawaran... Nie, nie kontynuujmy tego, ja po prostu mówić nie umiem. Bojówkarzy. Bojówkarzy są już te czwórki i te czwórki mnie interesują, nie powiem, że nie. Przejrzyjmy łupy. O wiele lepsze buty. Lepszy hełm. Lepsza włócznia. A takiej tarczy dobrej nie mogę mieć, więc... <laughs> No. Zrobione. Więcej bojówkarzy, więcej żołnierzy mamy. Mamy Rolf dostał w ogóle awans, więc również mu tu przyznajmy. I władanie tarczą to się przyda. Inteligencja. Masz przywództwo, więc Rolf będzie sobie dobrym tym. Taktykę ma. Znaczy, cofnij zmiany. W tarczę, inteligencję i wytrzymałość. Więc Rolf będzie, mi się wydaje, że dość dobrym naszym wasalem później, ale no to będzie na tyle w tym odcinku, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.